Rok 2010 był udanym okresem dla inwestorów giełdowych. Większość światowych indeksów zanotowała wzrosty na poziomie kilkunastu procent, przy czym wzrostom tym nie towarzyszyły zbyt znaczące wahania poziomów samych indeksów. Najciekawszym okresem w 2010 roku był zdecydowanie drugi kwartał, kiedy na jaw wyszły problemy niektórych państw strefy euro, w tym przede wszystkim Grecji. W tym okresie rzeczywiście mieliśmy do czynienia ze zwiększoną zmiennością na rynkach finansowych. Poza tym rok 2010 był raczej spokojnym okresem i możemy powiedzieć, że sama końcówka roku, czyli grudzień, była wręcz nudnym okresem. Myślę, że na początku 2011 roku można spodziewać się pewnej kontynuacji trendu, która zarysowała się w roku 2010. Nie sądzę jednak, aby cały rok był aż tak bardzo udany dla inwestorów giełdowych, jak miało to miejsce w przypadku roku 2010, choć sądzę, że większość światowych indeksów zakończy rok na wyższym poziomie niż ten rok rozpoczęło. Wydaje mi się, że inwestorzy mogą dużo bardziej selektywnie podchodzić do swoich inwestycji w roku 2011, co będzie powodowało, że pewne sektory zakończą rok na niższych poziomach niż go rozpoczęły. Natomiast będzie wiele ciekawych sektorów, które dadzą inwestorom ponadprzeciętną stopę zwrotu. Jednym z sektorów, na który z pewnością będzie warto zwrócić uwagę w 2011 roku, będzie sektor surowcowy. I to zarówno sektor surowcowy związany z tak zwanymi surowcami miękkimi, takimi jak na przykład zboża. I tutaj przede wszystkim będzie warto zwrócić uwagę na spółki, które zajmują się produkcją rolno-spożywczą. Z drugiej strony ciekawe mogą być również surowce bardziej tradycyjne. Tutaj mam na myśli takie surowce jak na przykład ropa czy miedź. Moje nadzieje związane z surowcami wynikają z dwóch czynników. Przede wszystkim ze wzrostu gospodarczego w wielu krajach azjatyckich. Druga rzecz to potencjalna inflacja, która szczególnie w drugiej połowie 2011 roku może dać o sobie znać. W związku z tym inwestorzy będą poszukiwać sposobów na trochę ucieczkę z papierowym pieniądzem i na inwestycje w dobra bardziej trwałe.